Dlaczego warto pracować jako rezydent turystyczny? Jest przed siódmą rano, piękny wschód słońca, morze, plaża, siedzimy na kocu. Wiele osób marzy, żeby pracować w takich warunkach, nawet żeby spędzić choćby dziesięć minut swojego życia raz w życiu w takim miejscu, a ty spędzisz tu kolejne tygodnie swojego życia. Do tego będziesz szkolił swój język, pracował z międzynarodową kadrą. Plusów jest całe mnóstwo, choćby smakowanie miejscowej kuchni. Ale pamiętaj, że każda praca ma też swoje minusy. Jest przed siódmą, a tu już jest trochę ciepło. Klimat może Ci się nie spodobać, może się okazać za ciepły. Dodatkowo praca dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu może okazać się męcząca. Tak samo jak męczący mogą okazać się Twoi klienci, turyści, którzy nie do końca mogą okazać się najbardziej mili. Jednak ta praca to nasza pasja. Spróbuj sam. Jeżeli szukasz sposobu na siebie, na swoje życie, może okazać się, że już nigdy nie będziesz się nudził i już zawsze będziesz w drodze.